Ich według najwyższego poziomu. Przywitajcie na scenie parada diamentów.
Diamonds, Gregor a Anna Kočimský. Diamond, Beata Lach. Diamond, Pat Straney. Diamonds, Steven and Gemma Straney. Founders Diamond, Maria Derejczyk. Founders Diamond, Žilvinas and Diana Elvikai. Executive Diamond, Kristina Maksimovic. Executive Diamond, Sergei and Natalia Semechenko. Executive Diamond, Dennis Snipes. Triple Diamond, Zbig and Zosharek. And Founders, Crown Ambassador, 65 FAA points, Steve Jäger.
All right, welcome your parade of diamonds and leadership. Are they not amazing?
Ci diamenci liderzy, czy nie są niesamowici? Znamy te wszystkie osoby, znamy ich wszystkich znamy. Niektórzy są z nami kilka lat, niektórzy wiele, wiele lat. Ale wiemy, że przewodzą z miłością i przykładem. Przewodzą z miłością i przykładem. Chcemy podziękować w imieniu wszystkich liderów i wszystkich wolontariuszy, którzy pracują za sceną. Wszystkim tłumaczom, którzy robią wspaniałą pracę. Ludzi, którzy to wszystko razem poskładali, cały zespół. Bardzo ciężko pracowali po to, żeby to była niesamowita funkcja dla was. I Robertowi April Rom, że są w ten weekend, będą jutro.
Andrew Tidwell of
Dla Andrew Tidwella. Co za bonus.
and Executive Diamond Danny Snipes.
I diament dyrektorski Dave Snipes.
This guy is
Ten facet nie musiał tutaj być.
if I could tell you about his lifestyle,
Gdybym pan powiedział o jego stylu życia, nie wiem, czy coś o tym mówił.
he's got such a big heart.
On ma tak wielkie serce.
He's offered me to stay at many of his places as I go travel around the world with
Oferował mi, żebym zostawał w wielu miejscach, które mają, które nie podróżują na całym świecie.
vacation programs.
Mają takie programy wakacyjne.
When he's not away from his home, which is like a vacation spot campus,
Kiedy nie jest w domu, który w zasadzie jest takim jakby centrum wakacyjnym dla całej rodziny. On mieszka w takim miejscu.
I've seen pictures of their amazing
Widziałem zdjęcia ich pięknej posiadłości na plaży.
but they are paying it forward just like other people paid it forward for them.
Ale oni, tak, i oni teraz starają się oddać to, co dostali wcześniej.
And I only want for all of you to be able to all of the leaders,
I chcę, żeby każdy z was miał możliwość słuchania jutro od liderów, żeby dostać te takie perełki.
and we've got a special service.
I mamy jutro rano specjalny serwis. To nie jest part programu, ale zapraszamy was, żebyście byli częścią tego ze mną i z Andym i Robertem Ronem o 8:45 rano. To będzie serwis, gdzie będziemy wielbić. Tak to będzie tutaj.
And I don't want to tempt you or anything. I wouldn't want to do that.
Nie chcę was kusić, nie chciałbym tego robić.
But Danny Renato were in a function a couple of years ago, and I remember
Ale Danny i Nathan byli parę lat temu na funkcji w Stanach.
he didn't remember me.
On mnie nie pamięta.
We were talking a couple weeks ago, he goes,
Kilka tygodni o tym mówiliśmy. Ja tam byłem na Jeffa Doyle'a. Mówię, ej, ja też tam byłem.
Ciągle pracuję nad tym, żeby być bardziej zapamiętywalnym. Ale pamiętam, jakie było ich... Pamiętam wtedy, co mówili, pamiętam, jak bardzo ważna była ich przekaz właśnie w niedzielny poranek. Kochamy Was, niech Was Bóg błogosławi, to był wspaniały dzień.